Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Forever się kłania i zapraszam was na kolejny odcinek z serii TOP5 Ace w grze Counter-Strike Global Offensive. Moi kochani, mam zaszczyt zaprosić was do majowego odcinka, a w maju wysłaliście mi naprawdę tyle zgłoszeń, że po prostu przechodzi wszelkie pojęcie. Dostałem ponad 100 zgłoszeń, ponad 100 ace'ów od was i z tego tytułu musiałem sobie zrobić małe takie wakacje od obowiązków domowych i troszkę od narzeczonej, ale ani mi się waszej powiedzieć, bo mnie kuźwa wykastruje i umrę. I umrę i nie będę żył, będę żył bez jaj, no. No bez jaj, no ludzie, nie mówcie i błagam. <laughs> Ale tyle zgłoszeń dostaliście, że naprawdę musiałem sobie zrobić chwilę wolnego, żeby te wszystkie akcje przejrzeć. Jeśli chcecie wysłać mi wasze kolejne ace'iki, to wszystkie informacje znajdziecie w opisie pod tym filmem. A teraz miejsce piąte, gracz Finger, ranga DMG, Boże Święty, ja się tutaj zapowietrzę zaraz. Mapka Demirage i po prostu oglądajcie. Po prostu oglądajcie. No, trzymanie broni w lewym ręku to jest nie dla mnie, ale Finger pokazuje, że jednak to jest kwestia przyzwyczajenia. Miejsce czwarte, gracz Shoot, ranga Lem i Shoot jest człowiekiem, który może wam tutaj dać taki krótki poradnik, jak wchodzić wrogom na plecy. No i co, poradnik podobał się? Hehe. Miejsce trzecie, gracz Methodical, ranga Global Elite. Metoda już kojarzycie, jest to gościu, który głównie gra za WP-ą. I ten strzał po prostu rozerwał mi odbyt. Po prostu dupa poszła w szwach, jak zobaczyłem ten Inhuman Reactions. No, tak jak powiedziałem, Method to głównie gościu grający z AWP, ale z Digla zobaczcie, że też potrafi strzelać. Miejsce drugie, gracz Boogeyman, ranga Supreme. No, co ja tutaj wam będę mówił, no. Trzy piękne głowy i ostatnie dwa kończące fragi tą rundę z jednym magazynkiem. Po prostu rewelka. Miejsce pierwsze, gracz Hoodie. W końcu Hoodie skoczył z rangi MG do szeryfa i skoczył też również na miejsce pierwsze. Niby tutaj widzicie, no nic ciekawego, no zwykłe strzały z AWP, no, ja też tak potrafię, o, co to był za frag. Ale po prostu patrzcie, co Hoodie robi, no. Mimo że to jest jego główne konto, ma tutaj szeryfa, to to, co on tutaj robi, to chłopak zasługuje na wyższą rangę, mi się wydaje. No zobaczcie, no. Zobaczcie, co on robi. Tamten gość już pewnie pomyślał sobie, oho, Wagshot już pewnie mu pisał, że GGWP, cheater, VAC ban, soon i tak dalej, buy new account.
I tak dalej, i tak dalej. No ale Hoodie się tym nie przejmuje, no kończy swoją serię zabójstw. No i kochani, słuchajcie, dziękuję wam jeszcze raz bardzo serdecznie za to, że przesłaliście mi tyle ace'ów. Naprawdę jestem z was mega dumny i widzicie, że to nie jest odcinek, gdzie same Supremy, same Globale występują w tym odcinku. Widać, że szeryfy też potrafią grać. Szeryfy też potrafią grać. Jestem z was, szeryfów, <laughs> naprawdę mega dumny. Słuchajcie, jeśli chcecie wysyłać kolejne ace'iki na mój adres e-mail, to wszystkie właśnie informacje z adresem oraz jak to ma wyglądać znajdziecie w opisie pod tym filmem. Ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Wam też, waszej piątce tutaj stopki, również wam dziękuję, że przesłaliście mi wasze ace'y. Naprawdę miło się je oglądało, także jeszcze raz dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, pozostańcie jak zwykle Forever Young i do usłyszenia w kolejnym materiale na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!